Jak długo śpią koty? Oczywiście koty słyną z tego, że śpią stosunkowo długo, że świetnie wykorzystują te możliwości, jakie im dajemy i po prostu śpią. Ale jak długo śpią te nasze pupile? Oczywiście koty małe, kocięta śpią nawet dwadzieścia godzin dziennie, czyli bardzo długo. Ale pamiętajmy, że nasze dzieci oraz, y, można powiedzieć, młode innych zwierząt też śpią stosunkowo długo. Po prostu dzięki temu szybciej mogą rosnąć. Natomiast koty dorosłe śpią oczywiście krócej, ale i tak długo, ponieważ śpią od dwunastu do szesnastu godzin. Coś, co jest marzeniem wielu z nas, coś, na co wielu z nas się mogłoby zamienić, żeby po prostu nawet te dwanaście godzin się przespać. Tutaj musimy pamiętać, że koty, które samodzielnie zdobywają pożywienie, koty, które no, nie żyją w tak komfortowych warunkach jak te koty z nami, śpią raczej w tych dolnych granicach, one śpią około dwunastu godzin. Natomiast te koty, które są z nami, te koty śpią nawet szesnaście godzin. One mają wszystko zapewnione, mają pożywienie, mają komfortowe, bezpieczne warunki i po prostu ten cały czas mogą wykorzystywać na to, co lubią, czyli na spanie. Troszkę inna sprawa jest z kotami starszymi, z takimi kocimi seniorami. W ich przypadku ta długość snu się zwiększa, ponieważ koci seniorzy potrafią spać podobnie do tych kociaków nawet dwadzieścia godzin dziennie. Można powiedzieć, że to jest takie odbicie tych najmłodszych tygodni, miesięcy i kot, który już jest taki, można powiedzieć, w podeszłym wieku, w jego przypadku ten sen trwa dwadzieścia godzin, nawet dwadzieścia godzin. I tu kilka ciekawostek. Musimy pamiętać, że koty, chociaż nam się wydaje, że śpią bardzo mocnym snem, w rzeczywistości właściwie cały czas to jest taka drzemka. Koty śpią bardzo czujnie i chociaż może nam się wydawać, że nie słyszą, jak robimy coś głośno, jak je wołamy, to wystarczy sprawdzić, kiedy otworzymy puszeczkę z jedzeniem ich ulubionym, wtedy kot nagle jest w ciągu ułamku sekundy przy nas i ten bardzo głęboki sen nagle zamienia się w sen czujny. One oczywiście musiały bardzo czujnie spać w warunkach naturalnych, gdzie czyhały na nie przeróżne zagrożenia. Jeśli natomiast chodzi o to, w jakich pozycjach śpią, no to już jest całkowicie odrębny temat, ponieważ koty, chociaż nad wszystko cenią komfort, to jednak potrafią spać w niewiarygodnych miejscach i niewiarygodnych pozycjach. Tu zapraszam na moje materiały, na których mówię, dlaczego koty lubią spać w pudełkach i dlaczego koty lubią spać w naszych łóżkach. Kolejna rzecz. Dlaczego te koty śpią aż tak długo? Dlaczego nawet te koty, które muszą samodzielnie zdobywać pożywienie, śpią dwanaście godzin, a jeśli mogą, dłużej?
Oczywiście wynika to z tego, że koty jako doskonali myśliwi stosunkowo szybko łapią te ofiary i nie muszą poświęcać całego dnia, czy też większości tego dnia na zdobywanie pożywienia, jak to na przykład jest w przypadku zwierząt roślinożernych. Kolejną sprawą jest to, że polowanie to jednak dosyć duży wydatek energii i nawet taki sprawny myśliwy jak kot musi poświęcać odpowiednią ilość czasu na regenerację i po prostu w tym śnie tej energii nie zużywa tyle, co się na przykład bawiąc albo się poruszając. No i oczywiście kolejna sprawa, sen to przyjemność. Koty lubią spać, ludzie w większości, no na przykład ja, lubimy spać i podobnie jest z kotami. One po prostu lubią spać. Więc małe koty dwadzieścia godzin, dorosłe koty dwanaście szesnaście godzin, koci seniorzy dwadzieścia godzin. Tak długo właśnie śpią koty. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mówienie również o kotach, nie tylko o psach, jak to niektórzy uważają, że powinienem mówić tylko o psach, was nie znudzi. Dziękuję za uwagę. Oczywiście oceń, skomentuj, poleć, opublikuj, pokaż znajomym ten materiał, czy też inne materiały, zasubskrybuj, czy też naciśnij dzwoneczek, albo zrób to równocześnie, żeby niczego nie przegapić. Spójrz na inne materiały, na inne kanały, linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.